No i taka niespodzianka. Od Adasia i od mężunia dostałam. To będzie drapanko dzisiaj jeszcze. A więc tak, piję swoją kawusię, którą dostałam od mężunia dzisiaj. Mąż czyta teraz bajeczkę Adasiowi, pewnie go tam słychać. No a ja oczywiście chcę zdrapać szybko, żeby zobaczyć. <laughs> Jezu, jeszcze się dobrze nie obudziłam, a tutaj proszę, owocowe eksplozje. Powiedziałam wczoraj mężowi, żeby kupił mi 4 owocowe eksplozje, bo jeszcze jednak chcę, a on mi, słuchajcie, zrobił jeszcze niespodziankę i kupił jeszcze taką z Adasiem wielką krzyżówkę. Więc zaczniemy może z tej eksplozji, bo to jest bardzo fajna tak naprawdę ta zdrapeczka, więc przybliżymy tutaj. O, będą teraz różne wiadomości i zaczniemy sobie drapać. Cytrynka. Ja może zdrapię i potem pokażę, bo tak naprawdę ten vlog wyjdzie bardzo długi. No a nie chciałabym, żeby tak było. No i zostało nam dwie. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Gruszka, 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 gruszka. I ostatnia winogrono. No i chyba będzie pierwszy pusteczek. Ale nie szkodzi. Tak, jest pierwszy pusteczek. No i następna. No i następne jagody. I następne wiśnia. No i kolejny pusteczek. Ale dzisiaj to nie liczy się też właśnie wygrana, tylko liczy się fajna zabawa i dobre chęci, że tak powiem. Następna. No i zostało nam dwa owoce. Jest to wiśnia. Wiśnia i ostatni arbuz. No i proszę, mamy dwie linie. Bardzo się cieszymy. Jest to pierwsza wygrana. Zobaczymy. Literki kontrolne I. 15 zł. 15 zł. 30 zł. Myślę, że mąż się ucieszy. Bardzo się cieszy. No jeszcze nie miałam 30 zł w zdrapce owocowej eksplozji, także bardzo fajnie. O! Super, następna zdrapeczka i wygrała zdrapeczka pod numerem 8. 8 to jest moja szczęśliwa, bo 8 się urodziłam, więc super. Teraz zdrapeczka pod numerem 11. Super.
Chcę Wam powiedzieć, że właściwie nie widzę, że nagrywa, że wygrałam wczoraj też u Dominiki na kanale Wygraną w konkursie, także powiem Wam, że już te kolejne dni, co świętuję już od 3, <laughs> bo ja to jestem taka, że mąż mówi, że mamy dużo dzięki mi świąt, bo tak, świętujemy święta ukraińskie, jak tylko jest to możliwe. Przynajmniej jak nie świętujemy, w sensie takie, że nie robię obiady, coś tam, coś tam, ale mówię, mężu, dzisiaj jest święto, bo dzisiaj na Ukrainie to i to. On mówi, no nic nie robić, tylko świętować. Ale w dobrym znaczeniu tego słowa, w sensie, że no nie jest to tak, że nic nie robimy, bo świętujemy, tylko po prostu takie poczucie radości, że jest jakieś święto. Także fajnie. No, zobaczymy, czy jeszcze coś będzie tutaj. Skoro już się nagrywa, bo myślałam, że się nie nagrywa. To już tak szybciutko. Gruszeczki. I ostatnich dwie. To będzie kiwi. I ostatnie melon. No i ta będzie przegrana, ale i tak się bardzo cieszę. 30 zł wydanych 15, nie 12. Także super. Bardzo się cieszę. No i zabieram się za wielką krzyżówkę. Nie wiem, czy chcecie tego słuchać, czy nie. Napiję się kawusi chyba. No bo wiadomo. <clears throat> Jeszcze się zastanawiam, czy rzucę ten filmik osobno, czy rzucę do vloga, bo boję się, że vlog będzie bardzo duży i długi. I może jednak rzucę osobny filmik ze zdrapkami. A na vloga zapraszam Was wieczorem, bo nagrałam go już od wczoraj i myślę, że to będzie tak lepiej, bo naprawdę będziemy mieli naprawdę długi ten filmik. Literka T. T. Dobra.
Jest jeszcze jakaś literka T, bo po prostu jeszcze chyba śpię, nie widzę dobrze. Wczoraj jak oglądałam, jak inni drapali tą zdrapkę i przekapywali te literki, to po prostu chciało mi się krzyczeć, o, jeszcze tu, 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 tu. No ale nie słyszeli mnie. D. Literka D. Będzie tu. Tu. O Boże, muszę chyba się obudzić. D, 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 D. No nic, może jeszcze potem znajdę. Myślałam o tej zdrapce, wiecie. Ostatnio przegrałam jej, ale i tak bardzo mi się podobała i tak sobie myślałam, no jeszcze kupię sobie jedno, bo wiadomo, no 30 zł to nie jest mało. Wolę coś Adasiowi kupić i tak dalej, no ale myślałam o niej, nie powiem. No i proszę, mąż mi czyta w myślach. Także bardzo się cieszę. O, coś tam piszczy. Dobra. Żeby tutaj nie było E, to już. Okej. To może ja sobie przyspieszę, bo też będzie długi ten filmik. A więc tak, w pierwszym słowie mam już worek, a w drugiej krzyżówce mam już kruk. Jak na razie. Zobaczymy, co będzie. Ale coś czuję, że to będzie literka P. Bo jakby była literka A, byłoby zbyt pięknie. Jakby była literka S, też byłoby zbyt pięknie. Więc myślę, że nie będzie. Tu mamy drugie słowo. I tu nie ma literki P. No i ostatnia literka, literka M. Tak myślałam, że nie będzie tej litery. Tu mamy czwarte słowo, ale trzeba mieć 5. M. Literki N nie było. No dobrze. Teraz to ta literka M. No i chyba tyle. No dobrze, zobaczymy kontrolny.
C, G i B. No jest przegrana, ale i tak się cieszę, bo ta zdrapeczka mi wygrała. Owocowa eksplozja i to jest najważniejsze. Tu się fajnie pobawiłam. Miałam tutaj 4 słowa. Worek, kiwi, obieg i moc. Bardzo było obiecujące, ale cóż. A tutaj tylko kruk i kurpie. Kurpie, coś takiego. No a tutaj jakby były S, to by było super, no ale nie było. Także tak to jest. Ale jestem zadowolona z tej zdrapeczki. W końcu owocowa eksplozja daje czadu. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na vloga wieczornego. Zapraszam Was na rozdanie, bo warto brać udział, można wygrać. Ja już wygrałam trzeci raz na YouTubie. Od kiedy, że tak powiem, jestem na tym YouTubie, a jestem niedługo. Znaczy miałam kiedyś tam YouTube'a, ale po prostu nic nie prowadziłam. Więc zachęcam Was. Trzeba tylko odpowiedzieć na pytanie. No i fajnie, super. To idę montować filmik. Pa!